Damy dwie pierwsze nagrody równorzędne.
Dwie pierwsze. Ja myślę, że to jest kompromisowe.
Dobrze, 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 tak.
I to dla docenienia obu tych koronek takich w technikach.
To już nie tylko moje zdanie, tylko...
Bo raz, że to są niepopularne techniki, dwa, bardzo pracochłonne, trzy,
Dobra, tak.
Ja sobie piszę.
obydwie potrzebują wsparcia.
Tak. Czyli dobrze, czyli to dajemy pierwsze już bezapelacyjnie wszyscy, tak.
Tak, i ta dostaje za misterność, a ta dostaje za tradycję, za podtrzymywanie
Za tradycję, tak, tak.
To już pani.
tradycji.
Znaczy tam, a jeszcze tam, a tam mają...
Dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy już po obradach jury. I teraz chciałbym kilka słów, ponieważ wiem, jakie są czasy, jest pandemia i nie będzie finału drugi rok już z udziałem Państwa na żywo, więc proszę jury o kilka słów. Jak się Paniom pracowało w tym roku? Pani Emilio.
Ojej, ja...
Pani Emilia Jakubiec-Lis, Muzeum Etnograficzne Rzeszów.
Nie wiem. Dzisiaj, w dniu dzisiejszym zaskoczyła mnie wielość prac, które tutaj do Państwa dotarły, bo kiedy miałam okazję wcześniejszymi laty uczestniczyć w komisjach, to rzeczywiście było ich o wiele, wiele mniej, w zasadzie od kilku czy od kilkunastu żeśmy zaczynały, a w tej chwili jest ich ponad setka, więc 104 dokładnie, więc to jest już naprawdę olbrzymi jakby zasięg tego konkursu, co świadczy o tym, że jest zapotrzebowanie na tego rodzaju przedsięwzięcia.
Tak, 104 dokładnie przyszło.
Myślę, że też w dużym stopniu tutaj ten trudny czas, w którym w tej chwili się znajdujemy, czyli okres pandemii też spowodował to, że jednak mieliśmy więcej czasu, żeby poświęcić się tej pracy i jakoś tam no, przemyśleć te wzory, bo rzeczywiście tutaj wszyscy członkowie komisji mieliśmy problem w wyborze odpowiednich prac, które przeznaczyłyśmy do nagrody. No cóż mogę powiedzieć, jestem po prostu zdumiona takim ogromnym zainteresowaniem i różnorodnością prac. Tak jak mówię, niektóre typowo można zaklasyfikować jako prace tradycyjne, niektóre z nich są nawiązaniem do tradycji. No oczywiście, jak wiemy, tradycja ewoluuje, więc to jest też ważny jakby no, element tego zjawiska, <laughs> jakim jest właśnie ta praca rękodzielnicza, która też wnosi pewne zmiany, pewne nowe wzory. No ale jest to, jakby nie patrzeć, podtrzymanie tradycji, jest to przez sam fakt, że jest to praca rąk, że jest to włożony element naszej no, jakby wyobraźni intelektualnej, która też urozmaica te wzory. Jest to Są to wyroby rękodzielnicze i tradycyjne, właśnie przez to, że wykonane ręką człowieka.
To właśnie, Pani Moniko, panie się bardzo spierały o Grand Prix czy pierwsze miejsce. Proszę właśnie uzasadnić wybór pierwszego miejsca ex aequo dwie prace.
To są Grand Prix, przyznałyśmy w końcu ex aequo.
Grand Prix w końcu, obydwa.
Tak, tak.
A, Grand Prix, dwa Grand Prix.
Dwie prace.
To jest...
To są te dwie prace z koronki klockowej, to jest jedno, i druga to jest ta praca.
Tak, to jest koronka igłowa, ona się tutaj słabo...
Dlaczego te dwie prace, te trzy w zasadzie, no ale dwóch pań?
Przede wszystkim dlatego, że obie są bardzo rzadko wykonywanymi technikami. Nie są tak popularne jak koronka szydełkowa. I obydwie są bardzo misterne i bardzo pracochłonne.
Można położyć na tym.
Może jakoś spróbujemy tak wyeksponować, żeby było widać ten wzór.
Proszę może wziąć, pokazać, tak. Mhm.
To jest koronka siatkowa, zwana też filetem i no jest tu tutaj dużo mozolnej pracy igiełką. Też ten wzór jest dosyć bogaty.
Mhm.
Natomiast koronka klockowa, która no troszeczkę odżywa, ale też nadal jest bardzo rzadko wykonywaną i jest dosyć trudną i skomplikowaną techniką. I ja jako przedstawiciel edukacji w tej dziedzinie to po prostu walczyłam o to, żeby obydwie te techniki wypromować, tak?
Mhm.
Wyeksponować jakoś, chociaż uważam, że jest to niesprawiedliwe do końca, że koronki szydełkowe i te inne techniki startują w jednym konkursie, bo uważam, że są poszkodowane troszeczkę.
Ale czy też nie wynika to, że tak, z tego co wiem, to były tylko jedyne prace?
Natomiast uważam, że wszyscy uczestnicy tego konkursu zasługują na nagrodę, przynajmniej nagrodę ustną, <laughs> bo bardzo, bardzo mnie cieszy to. Ja jestem też koronkarką, koronczarką i właśnie Zostań w domu też mnie skłoniło do sięgnięcia po szydełko znowu.
No właśnie, tak.
Jest to naprawdę świetna forma spędzania wolnego czasu, świetna forma relaksu. Powstają przy okazji piękne rzeczy i kontynuuje się tradycja. Dlatego ja wszystkim uczestnikom bardzo, bardzo serdecznie z całego serca gratuluję.
Dziękuję ślicznie. Pani Elu, a może coś o pozostałych trzech nagrodzonych pracach?
No mnie te serwetki, no zgodzę się z paniami, co wcześniej się wypowiadały. I te serwetki, no naprawdę te prace mi się bardzo podobają. Ja bym ich wszystkie wybrała.
<laughs> No wiemy, my też chcielibyśmy, ale no niestety, no konkurs to konkurs, tak.
<laughs> Ale że nie można. Nie można, więc wybrałyśmy wspólnie Dwie,
Tak, dwie do Grand Prix, a trzy poszły na drugą.
tak, a trzy na pierwsze, drugie, trzecie.
Pierwsza, druga i trzecia nagroda. To jest pierwsza, tak, nagroda.
Tak, pierwsza nagroda, druga i trzecia i do wyróżnienia.
Druga i tutaj trzecia. I do wyróżnień też 6, 5 poszło, tak?
Tak, wszystkie są bardzo ładne.
Raz, dwa.
5.
Tak,
5 prac do wyróżnień.
wymagają dużo pracy, poświęcenia czasu. Oczywiście.
Czy pod którą by się panie podpisały?
Pod którą?
Pod którą? No ja bym chciała po prostu, ja bym chciała po prostu,
To jest takie podchwytliwe pytanie trochę z mojej strony.
Bardzo ładna.
byłabym szczęśliwa, gdybym wykonała taką serwetę, tak? To po prostu
Mhm.
To jest praca szydełkowa.
stwierdziłabym, że
Tak.
tak.
Ja osobiście robię frywolitki.
A tutaj frywolitek?
Frywolitek nie ma teraz.
No nie. Emilio, pani już tutaj jedną gdzieś zaklepała do zakupu, tak?
Tak, ja zaklepałam już kilka.
Już to będzie dogadanie się z producentką, tak?
Zaklepałam już kilka, tak. Ja sobie zaklepałam, nie jest to praca, tak jak tutaj wspomniała koleżanka, praca tradycyjna, chociaż technika tradycyjna, aczkolwiek no, wzór odbiega od, jak tutaj koleżanka też zauważyła, od tradycji.
Aha. Mhm. Mhm. Będziemy negocjować z autorkami prac.
Jest to przepiękne też no, comeback tej koronki tutaj w naszym regionie, więc też po raz kolejny chyba tutaj tą panią nagradzamy, bo z tego co wiem, to jest jedyna tutaj w naszym środowisku pani, która...
Chyba tak. Z handzlówki, tak.
I to jest kolejna jej odsłona, z tego co pamiętam, bo we wcześniejszych edycjach tworzyła typowo klasyczne wzory.
Mhm, tak. Tak.
Tutaj jest nieco już inwencja własna, tak, ale też taka bardzo ciekawa do nowoczesnych wnętrz, do stylowych, w zasadzie bardzo uniwersalna i wprowadzająca też tym samym element tradycji do współczesności.
Tak.
To właśnie pozwala, żeby gdzieś mieć na uwadze, żeby jednak doceniać i trwać i gdzieś na posterunku tej ginących już zawodów, można powiedzieć. Więc to bardzo mi się ta praca podoba.
Mhm.
No i nie ukrywam, że tak jak tutaj koleżanki <laughs> szarpały za nią, tak która pierwsza.
<laughs> Tak, będziemy sobie wyrywać, tak.
Tak, zamówiłam sobie pierwsza tą
Bardzo ładna.
<laughs>
pracę. Tak, to jest właśnie...
Ja sobie taką zrobię.
O!
<laughs> To ma pani więcej czasu i cierpliwości, więc...
Nie, nie mam tyle czasu i nie mam tyle cierpliwości, naprawdę
Ale też,
Ach,
ukłony.
tak, ale też ja przepraszam,
co my z tym jury mamy, proszę państwa.
<laughs>
Mhm, mhm.
Ta też jest bardzo ładna.
też kolejna z tych prac, która otrzymała trzecią nagrodę, można powiedzieć, tutaj pani ją nazwały stylem barokowym, <laughs> bo może i kolorystyka, ale też i wzornictwo, które tutaj jest na niej zawarte.
Tak.
No można tak zaszeregować w nawiązaniu, tak, do stylu, natomiast też łączy, też nawiązuje do tradycji i tak jak mnie się wydaje, chyba wspólnie też doszliśmy do tego wniosku, też pięknie wprowadza tradycję w obieg i Po prostu łączy teraźniejszość z przeszłością. I tutaj właśnie nie dość, że bardzo idealnie dobrana kolorystyka i jakość nici, to no i ten wzór nas również zachwycił, więc to jest taki element. No i jedna z również tych,
Wykonanie.
Mhm. Z tych prac wyróżnionych, tak.
jedna z wielu tradycyjnych, która no, jak
A to jest to, co mówiły panie, że do koszyczka, tak?
do koszyczka wielkanocnego z motywem bukszpanu.
Ten bukszpan.
Tutaj są te bagniątka, bazie, jak to nazywamy.
W prostocie siła, prawda?
Tak, tak, to są w naszym, przepraszam, bo ten długopis mi tam gdzieś, tak, to jest też nagrodzona, dostrzeżona przez nas koronka, którą też warto wracać do tych takich prostych wzorów, bo rzeczywiście no, taka jest idea tego konkursu.
No jednak ze 104 prac wybrać powiedzmy 6, 10, no to też można się poczuć docenionym, prawda? Bo jednak konkurs, wydaje mi się, panie lub pani rok temu wygrała u nas i widziała pani też tę pracę. Czy rozwijamy się, czy panie się rozwijają, czy jak pani to w ogóle widzi, tak w porównaniu?
No raczej panie się rozwijają, zaczynają to robić, więcej się tym interesować, bo to są bardzo ładne rzeczy i podobają się. Wiem, że ja robię frywolitkę, no to jak panie widzą, no to się zachwycają, że to takie piękne. No wymaga to dużo pracy, poświęcenia czasu, ale to jest piękne.
Mhm. A czy Uniwersytet Ludowy widzi jakąś zmianę w stronę popularyzacji bardziej właśnie koronczarstwa, czy niekoniecznie?
Tak, no i ja wręcz zazdroszczę takiej udanej imprezy i gratuluję, naprawdę bardzo mnie to cieszy. Ja byłam 2 lata temu na konkursie i naprawdę jako juror, <laughs> tak.
Jako juror dodam.
I faktycznie i wtedy, i teraz było w czym wybierać. I za każdym razem to są bardzo trudne decyzje, bo jest naprawdę dużo pięknych prac. Więc naprawdę jestem pełna podziwu i będę się powtarzać. Gratuluję.
Dziękujemy bardzo. Dzień dobry, dzień dobry. Mamy też przedstawicieli firmy Metcom, naszego mecenasa w tym sezonie kulturalnego, pani Aleksandra i pani Lucyna, które też brały udział w posiedzeniu jury i wybrały tę oto pracę jako nagrodę od firmy Metcom. Proszę też o kilka słów uzasadnienia.
Nasza decyzja padła na tą pracę, dlatego że nasza firma kojarzy się z metalem, a w tej pracy jest właśnie metaliczna srebrna nitka, która bardzo dobrze tworzy synergię z tradycją. I też jest to praca, która bardzo ładnie będzie się komponować w nowoczesnych wnętrzach. Stąd wybór padł na tą pracę.
Gratulujemy. Kto to jest autorem tej pracy?
Pani Anna Chypiak.
Pani Anna Chypiak z Oleszyc.
Olek.
Gratulujemy bardzo. Dziękujemy firmie Medcom.
Dziękujemy.
To my dziękujemy bardzo.
Że jesteśmy przy kategorii
Okazuje się, że to są prace jednej osoby,
Tak, tak.
biżuteria użytkowa i mamy już wybrane nagrody i wyróżnienia, ale które?
tej samej osoby, więc tu wyróżniamy osobę. Czyli to będzie jedno wyróżnienie jakby.
Tutaj?
A tutaj jest nagroda. Tu mamy nagrodę i tu mamy nagrodę.
No nagroda tylko właśnie, czyli...
I teraz
Czyli mamy trzy nagrody, tak?
A ten kołnierzyk też
Nie, nie, to jest
nie, dwie.
nie.
tej samej, nie, to jest tej samej pani.
Dwie. Jest, myli,
Aha.
To jest tej samej pani.
bo jest podpisana na różowej karteczce.
Tak.
Aha, i to jest
To jest tej samej pani,
Także to chowamy.
jedno.
ale nagradzamy w zasadzie wyrób.
Czyli mamy dwie, tak?
Tak.
No trzy prace, bo to jest komplet, tak?
Nie,
Nie.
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 nie, to jest praca jednej pani, ale nagradzamy, tak, zgadza się, tak, nagradzamy.
Aha, czyli... A co to jest, przepraszam pani Moniko, to jest kołnierzyk, aha.
To jest kołnierzyk. To jest kołnierzyk. Ja mogę zademonstrować nawet.
A proszę bardzo. Aha, elegancko, biały na białym, bardzo ładny. Z perełkami.
Tak.
I to jest nagrodzona praca, tak?
To jest kołnierzyk. To znaczy, to jest trochę skomplikowane, bo my nagrodziliśmy tutaj ten komplet, natomiast wykonała go ta sama osoba, więc, a pani Lidia nas tutaj napomina, że nagradzamy jednak osobę.
I... Aha, czyli...
Ale chcemy zaznaczyć, że zdecydowanie za tą pracę, tak.
Rozumiem. Za ten komplet. I to widzę, są jakieś już takie naszyjniki.
Tu jest zestaw, tu jest, tak, tutaj jest naszyjnik.
Naszyjniki, kolczyk,
Mhm.
Tutaj może na pani
kolczyk.
Też na białym.
zaprezentuję. Tak, jest naszyjnik. No, żadna z nas nie ma.
Nic nie zasłania pani ręką, także nic nie widzę.
Może pani Emilia tutaj ciemna karnacja, proszę.
O. O. Mhm.
Bardziej widać.
Tak.
Tak jednak na tym tle też.
Też się dobrze
Tak, rzeczywiście.
Tak.
prezentuje.
I bransoletka.
Bransoletka.
Mhm.
<clears throat> Piękna, tak.
I kolczyki.
To mi tu wariuje fokus.
A mi się sypią okruszki.
No właśnie. I kolczyki. Dobrze. I to by była nagroda, tak?
Tak.
Równorzędne dwie nagrody. I ta broszka, tak?
Dobra. Tak.
Broszka.
I tutaj ta broszka. Ach, mi wariuje, ale coś tu może będzie widać. Zdjęcia będę robił, proszę państwa. No to coś o tej broszce jeszcze proszę.
No, broszka, jak pani Emilia zauważyła, jest bardzo uniwersalna, bo można ją dopasować właściwie do każdej stylizacji, tak?
Mhm.
I do takiego klasycznego ubioru, tak.
Do klasycznego ubioru, w sensie eleganckiej pani, do bluzeczki założy koronkowej pod szyją, założy również do żakietu, jak również młoda dziewczyna do jeansowej
Mhm.
Bluzy.
Mhm.
bluzy czy kurtki skórzanej. To jest po prostu
No będzie się odróżniać, na pewno.
ale ten rodzaj prac, ten rodzaj właśnie biżuterii, tak wprowadza nam, tak podobnie jak tam niektóre te prace, które żeśmy tam nagradzały, to tutaj jest to wyjątkowo mocno zarysowane.
Mhm.
Wprowadza nam właśnie ten element tradycji wyrobów koronczarskich do współczesności, do współczesnej mody. I to jest taki design, który w tej chwili myślę, że jest bardzo poszukiwany i No i na topie, można powiedzieć. I myślę, że przyszłościowy, bo tu, jak zauważyłyśmy chyba wspólnie, rodzą się nowe też wzory, więc to jest taka reinterpretacja tradycji w pewnym sensie.
No myślę, że na dodatkowe uznanie zasługuje fakt, że twórcą tej broszki jest pan Władysław Komański, co też
No tak.
A, to ważne.
tym samym chcemy zachęcić panów również do tego rodzaju aktywności.
Tak. Bo w tym roku po raz pierwszy mieliśmy dwóch mężczyzn jako autorów prac, co się chyba nieczęsto zdarza w tej twórczości.
No nieczęsto, a szkoda, bo panowie są równie cierpliwi, tak, i równie dokładni, więc
Cierpliwi. <laughs> To chyba gratulujemy, prawda, że się też, bo ja jako mężczyzna też bym chyba, nie wiem, czy bym wziął udział, tak, bo bym się może, nie wiem, trochę wstydził albo tak, no niekoniecznie, prawda, wysyłać na konkurs.
myślę, tak, zdecydowanie
A tutaj się panowie odważyli,
odważyli, tak. Ja myślę, że też panowie się wstydzą w ogóle przyznawać do tego, że się tym zajmują, bo przecież to jest takie niemęskie
się tym zajmują, tak, no.
Męskie, męskie, jak się
zajęcie.
No ale uznał, że to jest bardzo ładne, podobało mu się i wysłał na
okazuje.
Tak, to tutaj czapki z głów,
konkurs.
Znaczy
tak, to jest...
Także jest naprawdę tak.
doskonałe wyczucie czasu, tak? I jakby no smaku, więc to też jest jakby, no poza tym jest to ewidentnie ten sam klimat, co praca tej wspomnianej wcześniej pani, więc
Mhm. I wyróżnienie.
Tak, nawet
tak.
Aha, że to jest małżeństwo czy jakaś rodzina, tak, ale nie.
myślałyśmy, że to jest... Ale nie, że praca jest kompletem, tak?
Aha, że jest kompletem tutaj, a to się okazało, że nie.
Że jest naszyjnik, kolczyki, bransoletka i broszka, a tu...
W zasadzie ta sama idea przyświecała, tak, obu osobom, obu twórcom, tak,
Tak.
Mhm.
artystom.
Oczywiście przypominam, że tak jak Państwo widzą, jury nie widzi, kto robi tę pracę. Jest wszystko pochowane metkami do dołu. A wracając jeszcze do tych biżuterii użytkowej, tu widzę jeszcze jest jedno wyróżnienie, tak? Ten czarny czy biały,
Tak, mamy jeszcze...
I to.
czy to są, które... A, to jest wyróżnione, tak?
Tak, to są prace jednej osoby i tutaj doceniamy
Kołnierzyk.
Kunszt.
kunszt, misterność pracy i nawiązanie. Kojarzy nam się po prostu ten układ z krywulkami łemkowskimi i tutaj
Tak. Ewidentnie.
Co to są krymulki łemkowskie?
Krywulki.
krywulki.
Krywulki łemkowskie.
<laughs>
Krywulki to jest taka biżuteria koralikowa noszona przez Łemków, Bojków.
Łemków. Mhm.
I
I to jest taki kołnierzyk, tak? Plus kolczyki.
to, tak, to jest taki kołnierzyk, właściwie taka stójka z kołnierzykiem plus kolczyki.
Za miarą.
I ta sama pani, proszę zobaczyć, zupełnie nowoczesny trend haute couture.
Mhm.
Tutaj też mamy połączenie szydełka i koralików. I myślę, że to jest takie, do tego jest bransoletka, że to jest zdecydowanie do współczesnej stylizacji.
I do tego jeszcze jest bransoletka, tak? Mhm.
Mhm.
To są wyroby mimo wszystko, że z nutą czy z jakimś tam elementem współczesności, bo nie da się tego uniknąć, to jest to rękodzieło, to jest to wyrób tradycyjny, wykonany ręką człowieka, gdzie to już jest, to jest rzemiosło, tak, które zanikające praktycznie. W odróżnieniu od taśmowych wyrobów, które no, tutaj nas gdzieś tam zalewają z różnych stron świata. Więc w tych wyrobach zawsze będzie czynnik ludzki, zawsze będzie jakaś emocja, zawsze będzie prywatna inicjatywa wytwórcy. To jest po prostu wyrób artystyczny, także tutaj to jest poza...
I tutaj płacimy też za tą niepowtarzalność, tak? Bo nawet jeżeli jakaś koronka jest wykonywana według jednego wzoru, to i tak no, da się to zrobić idealnie, tak?
Tak. To jest unikat.
Ale to...
Jak każde dzieło, jak każda piosenka, jak każda sztuka odegrana na deskach teatru, tak? Z taśmy można puszczać sobie w nieskończoność, to jest to samo.
Tak. Tak.
A to jest jedno.
Pani Elu, czy widzi pani, że wnuki ubiorą takie rzeczy? Jak babcia im powie i wytłumaczy, co to jest?
No ja mam jedną wnuczkę i tak się no nawet zastanawiam, nie wiem, czy by ubrała to, czy nie.
Mhm. A ile lat ma wnuczka?
Ona może 13 lat,
A
Mhm.
8.
to bardzo trudny wiek.
klasa. Nie.
A jak reaguje właśnie na...
Ona takie rzeczy, no widzi, jak to babcia robi, przygląda się, chciałam ją nauczyć, ale twierdzi, że nie ma czasu na to, no bo też ja mówię, to cię nauczę takie <laughs> rzeczy robić, jak tylko zechcesz. No wnuka uczyłam.
Mhm.
Wnuka uczyłam i nawet się nauczył frywolitki.
Frywolitki.
Frywolitki się uczył, ale też to zostawił, no bo też w tym okresie, jak chodził do szkoły, no to no nie mógł dalej tego i mieszkał w innym miejscu.
Mhm.
<laughs> Musiałby dojeżdżać.
No tak.
Ale gdy jego pani, tak, ale gdy jego pani nauczycielka zobaczyła, że on takie rzeczy robi, to poprosiła go, żeby ją nauczył.
Ale podstawy już ma, prawda? O proszę.
Tak, ale stwierdził, że nie, musi pani się do mojej babci zgłosić.
Piękna sprawa. O, <laughs> dobrze temat sprzedał. No w tej kategorii zapewne było mniej prac, więc było pewnie prościej, prawda?
No ale jaka różnorodność, prawda?
Ale jakościowo tak, prawda?
I też ciekawy akcencik i pomysł, tak, taki comeback kapelusza romantycznego
Ciekawy pomysł, tak.
To się nazywa
na popołudniową herbatkę niedzielną.
Fascynator.
fascynator. To zupełnie jak ja.
Senator, tak. Dla mamusi i dla córeczki, prawda? Czy to jest oczywiście coś jak na prezentacjach mody, prawda?
Fascynator.
Wyzwanie, tak? Można to jest jakby takie pomysł do naśladowania, do tworzenia nowych form i myślę, że ciekawy, bo to się może przyjąć.
To się jakąś wsuwką do włosów przypina i nosi na głowie w letnie dni, tak?
To już jest nasza damska tajemnica, jak to sobie przypniemy.
Mhm.
Może być na wstążeczce do koczka. W tej chwili kobiety noszą chętnie takie koczki zawijane na takim kubeczku, więc bardzo można sobie przykryć i na wakacyjną Na wakacyjny dzień dla osłony włosów ciekawa też alternatywa i oryginalna wielce.
Aha. A tu są te, nie powiem jak ja je nazwałem, ale to są naszyjniki. No też ciekawe, prawda?
Tak, to takie nawiązanie do makramy z lat 70.
Też takie.
troszeczkę, ale
Mhm.
Tutaj coś pani o tym powie, czy
też myślę, że może się znaleźć osoba, która się odnajdzie
Nie, bo ona nie tylko dwie prace, czyli dodatkowo nie.
Ale to też warto pokazać, że jest przecież
w tej stylistyce takiej może trochę vintage, nie?
Nie, bo one nie
Mhm.
mało prawdopodobne.
konkurują. Nie
Wiem. A,
Dokładnie.
konkurują.
rozumiem.
Mhm.
I tu mamy jeszcze tutaj 3-4 prace, tak? No to też.
Tak, tak, tutaj komplety frywolitkowe.
Mhm.
Naszyjnik,
Naszyjnik, tak,
Tak.
kolczyki, bransoletka.
bransoletka i też połączone są z koralikami.
Czy ta biżuteria jest w modzie i się sprzedaje? Mają panią wiedzę na ten temat? Czy tak niekoniecznie gdzieś po internecie można to spotkać, czy raczej to są takie...
Znaczy ja nie mam jakichś aktualnych danych i badań, też nie prowadzę specjalnych na ten temat, ale myślę, że biżuteria to jest coś, co się zawsze sprzedaje, bo kobiety jednak lubią, tak ta sroczka się włącza i chcemy być oryginalne i wyjątkowe, a biżuteria ręcznie robiona właśnie to, o czym mówiłam, daje ten efekt niepowtarzalności.
Lubią oryginalność, tak.
I w ten sposób można się wyróżnić. I z tego, co obserwuję wśród moich rękodzielników, którzy żyją ze sprzedaży rękodzieła, to zawsze starają się mieć biżuterię w swojej ofercie, dlatego że jest duża szansa na sprzedaż, tak?
Mhm.
Też ta cena jest bardziej przystępna może dla przeciętnego odbiorcy.
Ja... Tak, dla może uzupełnienia mogę tylko dodać, że obserwując jakieś tam prezentacje mody ślubnej, to oczywiście często jest jako dodatek do sukien ślubnych tego typu biżuteria.
Tak.
I to jest taka alternatywa na Swarovskiego, na tą taką błyszczącą biżuterię z kamieni. Właśnie ta delikatna biżuteria.
Dziękujemy bardzo paniom w naszym jury w tym roku, pani Elżbiecie Bałchan, która w zeszłym roku zdobyła pierwszą nagrodę, jest naszą jurorką, pani Monice Wolańskiej, dyrektor Uniwersytetu
Bardzo dziękujemy za udział. Pani Monice Wolańskiej osobiście oraz Uniwersytetowi Ludowemu w
Ojej,
Ludowego,
Walisenkowie.
dziękuję. Dziękuję w imieniu uniwersytetu.
tak, i pani Emilii Jakubiec-Lis.
Też osobiście i Muzeum Etnograficznemu w Rzeszowie za pośrednictwo.
Też dziękujemy za współpracę.
Dziękuję serdecznie.
I co, proszę pani, możemy liczyć na panie za rok, przynajmniej dwie panie na pewno, tak? Możemy liczyć za rok. A trzecią panią będzie...
A panią Elżbietę zapraszamy do konkursu.
Panią Elżbietę, tak, zapraszam do konkursu, a trzecią jurorką będzie osoba, która zdobyła
Zdobyła Grand Prix, czyli będziemy mieć takie jury
Zwyciężczyni.
dwie, tak, będzie cztery osoby.
większe, tak, bo mamy dwa Grand Prix.
To narozrabiałyśmy.
Nie szkodzi, to jest zabawa.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy jeszcze raz.
Bardzo dziękuję.